Siema, ja jestem Karol i dzisiaj zagramy sobie Power Playa. I tym Power Playem będzie to nagroda. Będziemy grać postacią, która będzie, którą będzie Piperka. Więc i pod tym odcineczkiem zostawcie jeszcze pięć łapeczek i będzie kolejny odcineczek. Więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, więc lecimy sobie Pipereczką na przekładaniec. Jest tak się nazywa mapa. Nie wiem, czy dobrze czytam, ale chyba dobrze. W przeciwnym teamie mamy Bo, Mortisa i Szelkę. U nas jest Rico i Koltuwa, więc może być win, ale może być też przegrana. No i na razie zapowiada się, że to będzie... Wygrywamy na razie. Na razie się zapowiada taki winek trochę, bo taki trochę nieogary. Ładnie frak. No widać, że to są nieogary, więc powinno być to łatwy win. Ładnie tutaj jeszcze Szelkę. Zagramy sobie trzy mecze, tyle ile możemy. Jak nie wiem, jeszcze jak zostawicie tak szybko cztery łapeczki, nie wiem ile tam, chyba pięć albo cztery powiedziałem, to wleci kolejny odcinek z Powerplaya. Bo oczywiście się spodoba taki odcinek z Powerplaya. Jak wam się nie spodoba, to nie będę nagrywał. Możecie napisać też w komentarzu, czy wam się podoba taki odcineczek z Powerplaya. Bo jaki, taki miałem pomysł i to nagrywam. Ostatni to był rap i dzięki, że taki... Dzięki, że zostawiliście dziewięć łapeczek, ale prosiłem o piętnaście, ale że i prosiłem, jak będzie piętnaście łapek, to będzie kolejny rap, a nie będzie odcinek. Odcinki będą się praktycznie pojawiać teraz co kilka dni, jak będę miał czas. Tak średnio miałem z czasem i dlatego tak nie wlatywały odcineczki tego rapu. I jeszcze mam dla was ten wiadomość, że na dwieście subów będzie, będzie Q and A. Bo tutaj już były dwa specjalne, albo na dwieście pięćdziesiąt sub, znaczy na sto pięćdziesiąt subskrypcji będzie Q and A i będę tam odpowiadał na jakiś, wrzucę tam jakiś odcinek, żebyście mi zadawali yy, pytania po prostu i wtedy będę odpowiadał na te pytania. O nie, żebyśmy tego jeszcze nie przegrali. Dobra, pomóżcie ten Mortis, dobra. Tego Mortisa trzeba zabić. Dobra, pierwszy meczek mamy wygrany. Dobra, więc widzimy się w drugim meczu.
Dobra, więc się odpala. Teraz kolejny mecz. Mamy w składzie Kruka, Szelkę i Piper. Ja jestem Piperką oczywiście. I, i mój jeden widz Piccolo Boss powiedział, że lepsze są odcinki z kamerką, więc na, z głosem. Więc nagrywam na razie z głosem i następny odcinek będzie z, z muzyką dodaną. Już były dwa odcinki z głosem, teraz będzie jeden odcinek z muzyką. Bo nie wszyscy widzowie napisali z głosem, tylko jeden widz napisał z głosem. Ale pięknie ściągnąłem tego Leona. I prawie tego Surge'a. Ładnie Szelka go z, z tego spowolniła. A ja go dobiję chyba. No nie. Ładnie Surge podjechał. Nie możemy dopuścić, żeby Surge miał... No właśnie. Ostatni, jak miałem powiedzieć, ostatni poziom ulepszenia, bo wtedy to było piekło. Dobra. Gdzie on jest? Trzeba wycelować tego Leona. To kto to? Tutaj uciekam od tego El Primo. Tak w Leona trafiłem jakoś. No zabiłem tego Leona. Jest to bardzo wyrównany mecz. Jest to bardzo wyrównany mecz, nie powiem. Ten kruk skacze jak jakiś Kamil Adam Małysz na mamuci. Ładnie tam z Autime'a poleciała strzał. Poleciał strzał, ale nie... Teraz gadżet mi się przydał, żeby tego Surge'a. Kurczę, no. Dawaj kruk. Je... Nie! No i ładnie trafiłem go. Więc chyba to też powinno być win, bo na pewno nie zbiorę dziesięciu gwiazdek. Więc kolejny win na power playu. Ładnie nam ten power play idzie. Dobra. Więc jeszcze emotka, Piper. I, i widzimy się na kolejnym meczu. Dobra, odpalamy kolejny meczyk. Idzie nam bardzo wyśmienicie. Bardzo dobrze nam idzie. Teraz mamy podobny skład, taki skład mieliśmy sam? Nie no, inny był chyba. Ale Kruk był. Dobra. Już by był pierwszy frag. Jest pierwszy frag. Ja powiem, że bardzo łatwo się gra. Ładnie frag wleciał na konto. Ba, jeszcze Gene oberwał bombę.
Pięknie. Teraz out time poleciał. Kurde. dziewięć zero. Tu jest Gene. No nie no, atakują! Mamy przypał, bo tu jest ten Gene, który mnie zaraz zabije. Gadżet odpalę. Ja raz taki piękny mecz zagrałem Piperką. Dobra, ładnie zasnajpiłem tego Gina. Teraz jestem na respie ich. To jest, nie jest za dobra sprawa, bo to jest bardzo niebezpieczne, ale tego Gina chętnie sobie zdejmę jeszcze kilka razy. Zdjąłem go, dobra. Jackie, ale ty mi nic, Jackie, nie zrobisz, więc o tym. Ja sobie tutaj odlecę. No i chyba zapowiada się kolejny łatwy win na powerplayu. Ha, łatwy, jak zginęłem. <laughs> Dobra. Będzie kolejny winek na powerplayu, więc bardzo łatwo się tego powerplaya grało. Dobra. Żeby się przydało tego Gina frago sfragować. Ładnie trafiłem gadżetem, ale łatwy win. Więc widzimy się już na zakończeniu. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do kolejnych odcinków. To oczywiście to był JUSZIX. Więc siema!